Obec, byłym dyrektorem panem Maciejem Obarą. W związku z powyższym powołaliśmy konkurs, aby rozstrzygnąć i powołać nowego dyrektora. Do tego została powołana komisja, która przekazała nam, że żaden z kandydatów nie odpowiadał wystarczająco dobrze. To nie ma nic wspólnego z warunkami formalnymi, bo gdyby nie spełnili warunków formalnych, ja takiej, ja takiej odpowiedzi nie udzieliłem nikomu, nie doszłoby do konkursu, gdyby żaden z nich nie spełniał warunków formalnych. To jest chyba oczywiste. To jest pierwsza sprawa. W takiej sytuacji, aby zachować pracę i rozsądek tego działania tej, tej instytucji i e, ciągłość tego wszystkiego, co jest w ich zadaniach, postanowiłem zarekomendować panu prezydentowi e, obecną zastępczynię, e, która pracuje tam od bodajże dwa tysiące siódmego roku, na umowie o pracę jest już tam od dwa tysiące jedenastego roku, od dwa tysiące czternastego roku pełni funkcję zastępcy dyrektora yy, i co roku dostaje ocenę bardzo dobrą od pana Macieja Obary, który był jej szefem. W związku z powyższym wydawało mnie się i ciągle mnie się tak wydaje, jestem to o tym święcie przekonany, że to jest najlepsze wyjście w takiej sytuacji, kiedy nie dostają, żaden z kandydatów nie dostaje rekomendacji, powołanie zastępcy na nie powołanie nawet, bo to nie jest powołanie, tylko powierzenie obowiązku funkcji dyrektora na czas ogłoszenia, do czasu ogłoszenia następnego konkursu. Żeby to było jasne. W związku z powyższym nie za bardzo wiem, jaki jest problem z tym wszystkim. Dlaczego tu jest problem, że no, wszystko odbywa się zgodnie z procedurą, zgodnie z prawem. Jeżeli macie Państwo jakiekolwiek zastrzeżenia, proszę to zgłosić.
Dziękuję. Ad vocem radny Piotr Kisiel.
Panie prezydencie, z całym szacunkiem, wątpliwości mamy i pytamy, przynajmniej ja. Po drugie, pracownicy również podpisali się pod petycją, która jasno stwierdza, żeby uwzględnić taką propozycję, żeby jednak pan dyrektor pozostał. Ja rozumiem, że komisja była powołana, ona stwierdziła, że y, pan dyrektor nie zbyt dobrze odpowiadał na pytania, więc nie za, za specjalnie wypadł. Natomiast pana uwaga co do tego, że gdyby tak, gdyby którakolwiek z osób nie spełniała wymagań formalnych, to by nie była ta procedura dalej przeprowadzana, to nijak się ma do tego, co w naszym mieście się wydarzyło parę tygodni czy parę miesięcy temu, gdzie w Radzie Nadzorczej zasiadała osoba, która w ogóle nie miała kompetencji do tego, żeby tam zasiadać. To jest pierwsza kwestia. Dlatego jak pan wychodzi i mi mówi, że to jest chyba oczywiste, to ja śmiem wątpić.
To są dwie różne sprawy, panie radny. Proszę nie łączyć tych spraw, bo nie rozumiem, dlaczego ja mam odpowiadać na takie pytanie.
Ale nie można mówić, że coś jest oczywiste, bo coś... Może być oczywiste, a nie do końca jest później wdrażane w życie.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu w imię ad vocem pana przewodniczącego Kamila Suchańskiego.
Dziękuję bardzo. Ja mam takie pytanie uzupełniające, bo troszeczkę wydaje mi się, że według tej mojej informacji, tych informacji, które ja pozyskałem, pan prezydent tutaj delikatnie wprowadził szanowną Radę i Państwa w błąd. Mianowicie, proszę Panie Prezydencie o ewentualnie sprostowanie mojej informacji i wyjaśnienie tego raz na zawsze. Bo y, faktycznie kadencja upłynęła panu dyrektorowi trzydziestego listopada i tu chyba mamy jasność. Konkurs został ogłoszony, z tego co mi wiadomo, gdzieś w listopadzie, a chyba termin składania wniosków był bodajże do dziewiętnastego listopada. Natomiast rozmowa kwalifikacyjna odbyła się w dniu drugiego grudnia, czyli przed rozmową, przed odbyciem się rozmowy kwalifikacyjnej z panem dyrektorem Obarą została powołana pani e, pełniąca wcześniej funkcję wicedyrektora, została powołana na pełniącą obowiązki dyrektora. Czyli państwo, można powiedzieć, nie czekaliście, jeżeli to jest prawda, że drugiego grudnia odbyła się rozmowa kwalifikacyjna, czyli dwa dni po upłynięciu kadencji, czyli dwa dni po tym, jak państwo daliście już, no, zadecydowaliście o tym, że pełniącą obowiązki będzie zastępca pana dyrektora, obec, wcześniej pełniąca funkcję zastępcy dyrektora. W związku z tym nie czekaliście na rozstrzygnięcie, można powiedzieć, ad katedra założyliście, że pan dyrektor się do, na tej funkcji nie nadaje.
Bardzo proszę o odpowiedź pana sekretarza.
Panie Przewodniczący, proszę Państwa, może ja tak uściślę. Pani dyrektor Obara P O dostała pełniąca obowiązki do czasu rozstrzygnięcia konkursu. W tej informacji nie jest podane którego. Skończył się okres pracy pana dyrektora Obary i wymóg był taki, że musiała być osoba, tak to co podkreślał pan prezydent Różycki, może niezbyt precyzyjnie się wyraził, ale żeby zachować ciągłość pracy jednostki, musi być osoba, która dowodzi tą jednostką, która jest kierownikiem jednostki. Taką osobę można powołać na P O. Natomiast pani Anna Obara została powołana na P O do czasu rozstrzygnięcia konkursu. Wszystko się zgadza, te daty, które pan przewodniczący Kamil Sychański mówi, są prawdziwe. To powołanie nastąpiło w trakcie trwania konkursu. Rozmowa, rozmowa z dwójką kandydatów, którzy zgłosili się do konkursu, jest zarówno ocena prac koncepcyjnych, nie dała podstaw, żeby zarekomendować panu prezydentowi Bogdanowi Wencie którąś z tych osób na stanowisko dyrektora Muzeum Zabawek i Zabawy. Stąd pani Anna Obara nadal jest tą P O, ale pan prezydent Różycki w swojej wypowiedzi dosłownie tutaj przede mną podkreślił, że ona jest pełniącą obowiązki do czasu rozstrzygnięcia konkursu. Yy, powiem tak, jako sekretarz